Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dziś rozpakujemy sobie grę Zaginiona wyspa Arnak. Gra jest wydana w Polsce przez Rebel, oryginalnie przez Czech Games Edition. Polska wersja została wydana trochę znienacka, bo gra była jakimś wielkim hitem Essen w tym roku, tego wirtualnego Essen. Ja o tej grze, powiem szczerze, niewiele wcześniej słyszałem. Gra jest od razu przy okazji, powiem, od 1 do 4 graczy, od 12 lat i teoretycznie pół godziny na osobę. Gra była jakimś wielkim hitem tegorocznego Essen. Ja o tej grze za dużo wcześniej nie słyszałem. Też nie wiem, czy ona była gdzieś tam zapowiadana wcześniej, czy nie. Wiem na pewno, że po ukazaniu mnóstwo ludzi się nią zachwycało, pisało, że jest w ogóle super i we wszystkich jakichś tam topkach różnych tegorocznych, znaczy tego, zeszłorocznych, <laughs> już mamy 2021, w zeszłorocznych topkach u wielu osób była na bardzo wysokim miejscu. I to jest taka gra, no niby euro, ale z takim smaczkiem przygodowym, bo nawet jak popatrzycie, ale to jest ciężkie pudło, popatrzycie na okładkę, no to mamy tutaj takie klimaty Indiana Jonesa i tutaj z tyłu widzicie, mamy mapę, taką planszę mapę, po której sobie chodzimy, trochę mamy worker placementu, naszych takich, nazwijmy to robotników sobie wrzucamy na planszę, coś tam zdobywamy, zdobywamy nowe karty, budujemy sobie talię, czyli mamy euro z klimatem. Troszeczkę mi ta gra przypomina taki tytuł Wyprawa do Eldorado, który wyszedł, kiedy on tam wyszedł? Chyba w 2019. Ja pamiętam, że raz to grałem, Wyprawę do Eldorado grałem raz na jakichś tam świętej pamięci targach planszówkowych, jak jeszcze były przed COVID-u. I był bardzo fajną grą. Niestety nie miał trybu solo, więc dla mnie no, odpada. I to mi właśnie przypomina Wyprawę do Eldorado, taką bardziej na sterydach. To jest w ogóle wielkie pudło i ciężkie pudło, tego nie widać na filmie, ale waży to bardzo, bardzo sporo. Dobra, otwieramy. Nie wiem, może jakoś tak sobie to dajmy. Nie wiem, czy tu będzie wiele widać. Co mamy w środku? Widać, że nie mamy żadnej wypraski. Niestety, ja trochę ubolewam, bo ja się przyzwyczaiłem jednak do tych różnych kickstarterowych gier, gdzie jakieś te wypraski są i zawsze łatwiej komponenty w środku gdzieś tam trzymać w tych wypraskach. No ale z drugiej strony czasami jak są takie zwykłe papierowe, to też na nic się nie zdają. No to mamy mepelki naszych poszukiwaczy przygód. Tu mamy takie znaczniki, wiem, chyba ksiąg i jakiś tam czegoś jeszcze, na które musimy nakleić naklejki, które gdzieś też chyba w środku tutaj są. Zaraz spróbujemy się do tego wszystkiego dogrzebać, bo też w tej grze jest mnóstwo tekturowych elementów, które trzeba sobie powyciskać i gdzieś posortować. Też do tego celu mamy tutaj pełno woreczków strunowych, które się przydadzą. To mamy plastikowe znaczniki. Całkiem, całkiem ładne. Takie transparentne. Takie, patrzcie, groty szczał. Całkiem w ogóle ostre. <laughs> Nie trzeba uważać. I kryształy. I szczały. Przyznam się, że oglądałem jakiś gameplay tej gry wcześniej na YouTube, ale sam w nią nie miałem okazji jeszcze zagrać, ani wersję angielską, która wyszła jakiś czas temu, ani wersję polską. Więc może być tak, że coś tutaj palnę źle. Patrzcie, no to ładne znaczniki. Te bardzo ładne. Takie starożytne tabliczki. Może być tak, że coś tu pomylę czy pokręcę, ale w każdym razie no jest to bardziej unboxing niż opisywanie zasad i reguł. To mamy co mamy? Karty pomocy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwustronne. No to takie coś to jest bardzo przydatne, bo nawet jeśli grę się zna, no to czasem warto sobie coś przypomnieć. I zobaczmy sobie karty. Karty pomocy są fajne, no bo mówię, nie trzeba wertować całej instrukcji, bo nawet jeśli... Czy to się da jakoś sprytnie otworzyć? O tak, tutaj. Dobra. Mając kartę pomocy na stole, można szybko sobie przypomnieć podstawowe zasady. Jestem taki po prostu zawsze marny w otwieraniu tych wszystkich kart, ale się udało. Talię mamy grubą. To są różne karty, które gdzieś tam możemy w czasie gry zdobywać. Grafiki są bardzo tematyczne i bardzo klimatyczne. Osioł, koń, kielnia, dziennik. No fajne, fajne połączenie, bo ja lubię gry takie deck buildingowe, gdzie sobie tą talię jakoś budujemy w czasie gry, rozbudowujemy, i lubię gry worker placement. Ostatnio stwierdzam, że chyba najbardziej ze wszystkich gatunków lubię worker placementy. Też chyba mam ich w sumie najwięcej w swojej kolekcji. Ale grafiki są bardzo, bardzo klimatyczne. I w ogóle to już ktoś tam kiedyś wspominał w jakiejś recenzji, którą oglądałem w internecie, że praktycznie każda karta jest inna. Tu niewiele kart się powtarza. Czyli mamy... Wszystkie karty mają inną ilustrację. Bożki, ostrza, okaryna strażnika, zegar słoneczny. A co mamy z tyłu? Takie coś. Karty bardzo, bardzo klimatyczne. Jest ich bardzo dużo, jak widzicie.
Te się już powtarzają, ale one chyba są przypisane do każdego gracza. To są pewnie jakieś karty startowe, zgaduję, bo mamy w czerwonym kolorze, w zielonym kolorze, w kolorze niebieskim i żółtym. I to mamy karty strachu, które pewnie dostajemy w czasie gry, jeśli coś nam się nie uda. Ale to też moje zgadywanie. Czyli kart mamy dużo. O, prawie zjechały. Tu mamy notes punktacji. No, notes jak notes. Coś tu sobie można ponotować. Punkty, które zdobywamy za różne rzeczy. A to zawsze przydatna, przydatna rzecz. Tu mamy instrukcję jakąś gigantyczną. W ogóle ta gra jest... O Jezu. Karty może odłożę, bo coś zjeżdżają. Ta gra jest w ogóle bardzo duża, w sensie pudło ma bardzo duże. Takie dłuższe niż typowe pudło. Instrukcja też jest długaśna i ma... Co ona tam ma w ogóle? Ile ona ma stron? 30, nie, nie 30, ale 20 kilka stron ma. Tekstu jest całkiem w niej sporo, ale też dużo ilustracji, więc gra według Board Game Geeka nie jest jakaś mega skomplikowana, więc mam nadzieję, że ta grubość instrukcji jest troszeczkę myląca i że wszystko będzie można łatwo opanować. Mamy tu oczywiście TrybSolo, rozgrywka proszę jednoosobowa. I wiem, że Czech Games Edition chyba już, jeśli nie już, no to jakoś niebawem mają udostępnić jakąś tam tryb, czy to kampanii, czy jakichś scenariuszy solo. I wiem, że chyba za darmo. Że można sobie pobrać i wydrukować. Być może jakieś dodatki takie już bardziej drukowane i pudełkowe też do tego wyjdą w przyszłości. No to są te naklejki, które musimy sobie ponaklejać. W sumie nie wiem, czemu nie nadrukowali tego na te drewniane znaczniki. Ja nie jestem fanem naklejania naklejek, bo zawsze coś źle ponaklejam. No ale ich jest tutaj co 16, to jakoś pewnie się będzie dało. Co my tu mamy? Tu mamy te wszystkie. Ja to spróbuję jakoś wyjąć. Mnóstwo tekturowych elementów. To są plansze graczy. Namioty w różnych kolorach. Plansze są dwustronne. Tekturka jest taka raczej gruba, dobrej jakości. Też dlatego to pudło jest takie ciężkie, bo jest mnóstwo, mnóstwo elementów tekturowych. I to jest duży plus, bo nie mamy takiego wrażenia. W ogóle gra jest tak, poza tym insertem, mamy wrażenie, jakbyśmy trochę taką grę z Kickstartera otwierali. Bo jest ciężkie pudło, duże pudło.
Całkiem sporo tych elementów, bardzo ładnej jakości. A cena też, powiem szczerze, w okolicach 150 zł, no nie jest jakaś aż tak powalająca za tak jakościowo fajnie wydaną grę. Tu mamy bodajże płytki asystentów dwustronne, czyli pewnie takich asystentów, którzy gdzieś tam nam pomagają w czasie gry. Mamy tu jakieś znaczniki plus 3, razy nie, razy 3, czy jakieś tam mnożniki. Tu mamy kolejne, jak to w ogóle wypakować wszystko sprytnie. Kolejne plansze graczy, takie same jak poprzednio. Tu mamy kolejnych asystentów. Nie wiem, czy ma sens ich wszystkich wypstrykiwać, ale możemy sobie kilku obejrzeć. Kapitan, podróżnik. Super. Rudy jegomość. Mnóstwo, mnóstwo zawartości. Co mamy tutaj? Tu mamy te różne lokacje, po których będziemy się przemieszczać i które będziemy sobie odkrywać. Kurczę, graficznie ta gra mi się strasznie podoba, naprawdę. Ja wiem, że to nie jest gra przygodowa, a jest to bardziej jednak euro, ale tak, gdyby jakaś taka gra fabularna czy przygodowa wyszła w takich klimatach, to by było super. No właśnie, to taki pomysł na grę, popatrzcie. Najwięcej gier wychodzi takich fabularnych, jakichś fantasy. Ja mam same jakieś Gloomhaveny, Tainted Graile, Podróże przez Śródziemie. A gdyby ktoś zrobił taką grę na przykład w stylu takiego Indiana Jonesa, to by było super. No i są różne lokacje, to są chyba te lokacje pierwszego poziomu. W ogóle też z tego co wiem, to pewnie zaraz zobaczymy albo nie zobaczymy. Nie wiem, czy mi się uda rozłożyć. To są karty chyba świątyń. Gra ma gigantyczną planszę. To jest też gra, która na stole wymaga dużo miejsca, bo plansza jest bardzo duża, bardzo długa. Tu kolejne lokacje, kolejne świątynie. Świątynie mają jakieś różne. Chyba to są świątynie. Jak nie, no to przepraszam. Kolejni asystenci. Jakieś kolejne znaczniki. Dużo tego jest. Tu mamy, przy okazji powiem, część planszy, którą dokładamy bodajże do tej głównej planszy, no ale też na upartego można ją trzymać sobie gdzieś tam z boku, jeśli już nie mamy naprawdę miejsca na stole. To jest fajna rzecz, że taka plansza jest jakby przedzielona, przecięta, bo dzięki temu możemy sobie to trochę ułożyć po swojemu, czy na dole, czy na górze, czy z boku, jeśli nie mamy dużego miejsca. Dużo miejsca gdzieś tam na stole.
A tutaj mamy strażników, czyli różne stwory, które też będziemy gdzieś tam spotykać i które będą broniły wyspy Arnak przed naszym <laughs> turystami chodzącymi. My jesteśmy tymi turystami chodzącymi po wyspie. To są płytki do, wydaje mi się, że do trybu solo. Tak, to są płytki do trybu solo. Fajnie to jest wykonane. Naprawdę dużo. O Jezu, ile tu jest jeszcze tej tektury. Pamiętam taką grę, też bodajże czeską, Eutia się nazywała i ona była na Kickstarterze jakiś czas temu. I tam było podobnie, że po otwarciu pudełka nie było żadnej wypraski i po prostu ilość tektury i rzeczy do wypstrykania była <laughs> ogromna. Tutaj też tego wszystkiego będzie bardzo dużo. Ale tutaj różne stwory, jakieś wielkie mrówki, ropuchy, skorpiony. No to ciąg dalszy strażników. Tutaj mamy znowu do trybu solo płytki, mamy kompasy, mamy złoto. Nie będę tego może wszystkiego już wyciągał dalej. I tu plansza. Ja nie wiem, nie uda mi się tej planszy na pewno rozłożyć. Ale może... No. Ciężko to wszystko rozłożyć. Plansza jest wielka. Jest dwustronna. Jest ciężka. Jest wielka. I jest pionowa. Czy to dobry pomysł, to nie wiem. Ja pionowych plansz aż takim fanem nie jestem, bo potem ciężko jest sięgnąć do góry, ale pewnie tematycznie ma to sens, bo przemieszczamy się w górę tutaj wyspy Arnak. Na pierwszy rzut oka ta gra wydaje się bardzo skomplikowana, a może dlatego, że jest tu dużo ikon i dużo różnych elementów, ale mam nadzieję, że po przeczytaniu instrukcji wszystko okaże się jasne i klarowne. To pewnie jakieś startowe lokacje. No ale patrzcie, wizualnie gra jest super, wszystko jest ładnie wykonane, grafiki są ładne, zachęcające. Teraz tylko zostaje przeczytać instrukcję, pograć, no i też w moim przypadku zainteresować się muszę tym dodatkowymi rzeczami do trybu solo, które można sobie pobrać ze strony Czech Games Edition. Ale jestem pewien, że do tej gry na pewno wyjdzie dużo różnych dodatków w przyszłości, bo gra okazała się hitem, wszyscy o niej dobrze piszą, wszyscy są strasznie napaleni na tą grę. Polski nakład chyba się już wyczerpał, jakiś dodruk ma być w lutym, więc rozszedł się migiem. Więc mam nadzieję, że różne jeszcze dodatkowe rzeczy wyjdą. No właśnie, na przykład jakiś tryb kampanii, może taki bardziej fabularny byłby fajny. Także zapraszam na mój Instagram, tam będzie i recenzja, i będą jakieś zdjęcia z rozgrywki.
Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy też macie Wyspę Arnak w swojej kolekcji, czy nie, czy planujecie kupić, czy nie planujecie. Ja wiem, że grudzień finansowo to nie jest może najlepszy miesiąc do zakupów, bo i święta i były i różne wydatki, ale napiszcie, czy macie, czy gracie, czy Wam się podoba. Ja dziękuję za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!